A więc proszę Państwa, przed nami główna walka wieczoru w Ożarowie. Pojedynek o pas WBC International, kategoria lekko półśrednia 63,5 kg. Polka Adrianna Jędrzejczyk i Belgijka Helene Connart. W czarnym kostiumie Jędrzejczyk, Connart w zielonym. Jędrzejczyk przed wielką szansą. Zmieniła zresztą wagę. Poprzednio walczyła w kategorii 66,6 kg, półśrednia. Schudła w czasie przygotowań i mówiła mi, że czuje się dobrze w tej nowej wadze lekko półśredniej. No i postara się wygrać. To mówiła najważniejsza walka w mojej karierze. Napisała u siebie w mediach społecznościowych. Here we go. No więc here we go. Zaczynamy.
No tak, i zaczęła bardzo obiecująco, bardzo dynamicznie i bardzo mocno. Cały czas, jak to się mówi, tańcząc w defensywie, ale niebezpieczny teraz cios.
No, zaczęło się tak, jak było w tej poprzedniej walce w Żyrardowie z Hernandez z Wenezueli.
No,
Tam wygrała jednogłośnie na punkty, ale miała kłopoty w pierwszej rundzie, dostała potężny strzał i na miękkich nogach poszła do narożnika.
ojej, jej, co tu się w tej chwili dzieje? Przed sekundą była Adrianna sama w opałach, ale w tej chwili też zadała kilka mocnych ciosów, ale Belgijka mocno bije. Aż się zaczyna martwić o Adę. Po co taka wymiana? Po co taka wymiana, Adrianna? Teraz trzeba tylko uspokoić tą walkę. Trzeba podnieść lewą rękę trochę wyżej i stopować lewym pojedynczym ciosem. Bardzo mocno, prawy krzyżowy ponownie wszedł do celu. O, jest prawie że znokautowana. Nie oszukujmy się, że to jest Adrianna znokautowana. Ledwo co stoi i pan sędzia niech nie dopuści do nokautu, bo to może być źle się skończyć. To jest nieprawdopodobne, co się w tej chwili dzieje. I to jest po walce. Nie, w tej chwili nie. Gong uratował Adriannę, nie oszukujmy się. To była bardzo ciężka runda. Ale tutaj emocje, to bardzo silna dziewczyna. Belgijka, nie spodziewałem się tego po tym.
Ależ to klasyczny prawy sierpowy.
Zaczyna boksować technicznie, porusza się, no teraz jakby jest lepiej, niech nie idzie na wymianę, niech nie pokaże, że ja ci pokażę, że jestem silniejsza. Poczekaj, spokojnie.
Adrianna, potrafisz boksować ciosami prostymi. Lepiej by było dla ciebie tak jak... Tak i wsteczny. I nie dawa się w bijatykę, bo to dziewczyna mocna jest. Ona tylko może w taki sposób z tobą wygrać przed czasem.
Bardzo mocno.
Po takiej bijatyce.
No przetrzymała drugą rundę, ale proszę, znów na miękkich nogach poszła do narożnika.
No źle wygląda w narożniku, źle.
Źle, źle.
Widzimy jak... Zastanawiam się, to jest walka na 8 rund.
No Belgijka nie wygląda na zmęczoną.
Nie wygląda, natomiast Adrianna absolutnie tak. Nie będę ukrywał, ale nie spodziewałem się takiego obrotu sprawy. Spodziewałem się, że to będzie walka spokojna. Wiedziałem, że tu może coś się dziać, ale nie aż tak w takim stopniu i w takim dramaturgii dla Adrianny.
Jeszcze jeden lewy prosty. I następny. No i tak ma być właśnie.
Jak najmniej wdawać się w bijatyki. Pojedynczy, podwójny, prosty cios właśnie.
Tak jak teraz, unik.
Zejście z linii ciosu, tak jest. Przy takiej dobrej pracy nóg, jaką Adrianna posiada przy swojej przeciwnicy, to jest absolutnie lekarstwo na sukces. Tylko kwestia, czy jeszcze 4 rundy będzie potrafiła wytrzymać nasza pięściarka. Dobre teraz dwa ciosy proste Adrianny. Bardzo dobre. Tak, lewy prosty, nie wdawać się w żadne bijatyki. Pyk i do tyłu, tak jest. Ojej, jej, nie może tak lecieć, przestawiać, bo mocno bije prawą ręką Belgijka. Ponownie Adrianna jest, jak to się mówi, zraniona, skaleczona jest. Ach, mówiłem, że jest skaleczona, mówiłem, że jest zraniona. I to może być koniec. Koniec, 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 koniec.
Tak, poddał ją Gaskarem. A więc mamy... Jak się cieszy Belgijka.
Boli ta porażka, boli ta porażka.
No ale pociesza Adriannę, widzimy Gaskarem. Ale oszczędza jej zdrowia, poddaje.
Panie i panowie, sędzia ringowy Daniel Van de Wiele przerwał najważniejsze starcie dzisiejszego wieczoru po 46 sekundach piątej rundy. Starcie, które przez nokaut techniczny wygrywa i mistrzynią WBC International w kategorii super Lekkiej zostaje Helene Connart!